Prawie każdy na Dzień Matki piękne chce życzenia głosić, a ja chciałbym ciut inaczej. Pragnę, mamo, cię przeprosić za zmartwienia, trudy, smutki, za odległość nas dzielącą, za te szanse zmarnowane, pustkę, ciszę wciąż trwającą, za te nieprzespane noce, za milczące telefony, za miliony spraw ważniejszych, za ten kwiat niedoręczony, brak nadziei i zwątpienie, za zgubioną w siebie wiarę, za to ciągłe umartwianie, negatywnych myśli chmarę. Wiem, że wszystko dzielnie znosisz, wiem, że wszystko mi wybaczasz i pomimo tych uchybień wciąż miłością mnie otaczasz, bo prawdziwa miłość matki nigdy nic nie przeinacza, nie chce nawet wzajemności i choć płacze, wciąż przebacza.